Znajdujemy się w podziemiach Szkoły 64. Udało nam się tutaj dopaść zastęp Biruangi.
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving Nothing's gonna stop
Udało nam się wygrać po raz drugi. A może uda nam się wygrać całą Ligę Mistrzów?
I reckon it's again my turn to win some more.
Wygrać raz może udać się przez przypadek. Ale chłopaki wygrali już po raz drugi. Może mamy do czynienia z nowym pretendentem do tytułu.
It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance.
Podziemia, białe ściany, drzwi bez klamki. W zasadzie, czy to jest miejsce na zbiórkę harcerską?
Love, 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 love. So
Filip, co wy dzisiaj robicie?
Malujemy.
Cześć, jestem Antek. W tej sali niedługo będzie nasza harcówka, ale zanim się to stanie, musimy dużo popracować. Znowu wygraliśmy. Jesteśmy
mistrzami miesiąca.
Ale się cieszę.
Biruangi!
Oraz naszego baranki!
Przecież nie będziemy malować całą zbiórkę! Chodźcie na górę!
A ja wciąż się cieszę.
Zbiórka się już skończyła. Muszę przyznać, że w Lidze Mistrzów robi się coraz ciekawiej. Po okresie, kiedy nie było w ogóle zastępów z Gawry, zastęp Biruangi wygrał dwa razy, wcześniej zastęp Syriakusy. Także w tym momencie to tutaj chyba jest najmocniejsza ekipa. Zobaczymy, co powiedzą inne zastępy.
Just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass. And so I drew a new face.